Różnych rzeczy się spodziewałem <clears throat> kiedyś, podejmując funkcję dyrektora Miejskiego Ośrodka Pomocy Rodzinie, ale żebym restaurację z alkoholem otwierał w ramach zajęć służbowych, to tego nie przewidziałem, czyli życie jest bardzo ciekawe i wiele atrakcji niesie.
Mowa o szynku Zatyłki, otwartym właśnie przy ulicy Orlej 4. Prowadzi go pięcioro bezrobotnych, dotychczasowych podopiecznych Miejskiego Ośrodka Pomocy Rodzinie w Kielcach. Starają się zmienić swoje życie, a pomóc ma im w tym Spółdzielnia Socjalna Kielecka. Efekt projektu realizowanego przez Miejski Ośrodek Pomocy Rodzinie w ramach Programu Operacyjnego Kapitał Ludzki.
Daje im szansę na to, że te miejsca pracy sobie po prostu stworzą, co w moim pojęciu również daje gwarancję, że te miejsca pracy łatwiej im będzie utrzymać, bo mają chyba do tego inny stosunek. Nie są tylko najemnymi pracownikami, ale są współwłaścicielami. To jest spółdzielnia.
Zanim jednak szynk Zatyłki otworzył podwoje, bezrobotni uczestniczący w projekcie napisanym przez dwoje pracowników MOPR odbyli szkolenia zawodowe, poznali się i połączyli w pięcioosobowe grupy.
Potem najlepsze biznesplany złożone przez uczestników były skierowane do dofinansowania i uczestnicy mogli utrzymać po 100 tysięcy złotych na każdą ze spółdzielni. Dodatkowo każda ze spółdzielni przez okres roku od rejestracji otrzymuje jeszcze wsparcie pomostowe w wysokości 8 tysięcy złotych, które można wykorzystać na bieżącą działalność.
Lokal prowadzony przez Spółdzielnię Socjalną Kielecka znajduje się w starych piwnicach, w których już przed wojną mieściła się karczma oraz przechowalnia lodu. Wystrojem i klimatem nawiązuje do historycznych Kielc. A czym gospodarze tego miejsca chcą przyciągać gości?
Przede wszystkim klimatem, czymś, co będzie im się kojarzyło z Kielcami, ze starymi Kielcami. Zresztą takie założenie było od samego początku. Cudem trafił się nam ten lokal, bo trzeba przyznać, że mieliśmy spore kłopoty, żeby trafić coś tak interesującego. XIX-wieczna piwnica, myślę, że ma klimat już na wejściu. Natomiast no próbowaliśmy tak właśnie w starokieleckość pójść, te wszystkie dekoracje, które tutaj mamy, to są wszystko rekwizyty, które zostały odnalezione w czasie tutaj remontu rynku.
Niebawem na zewnątrz urządzony zostanie ogródek letni. Kolejnym krokiem planowanym przez spółdzielnię jest otwarcie na parterze kamienicy klimatycznej restauracji z kuchnią staropolską.
Priorytetem są te ściany w kamieniu i w cegle tu wynajęte w zeszłym roku. I to nas wszystkich łączy. Jest to dla nas szansa na to, żeby pracować, żeby mieć zawód, żeby mieć godny dochód, czy w ogóle dochód, bo życie w nieskończoność za 247 zł zasiłku z MOPR-u jest nie do przeżycia nawet na rachunki.
W ramach swej działalności Kielecka będzie również propagować wiedzę na temat historii i kultury Starych Kielc.
Co 2 tygodnie odbywają się spotkania historyczne dziadkowie dziadkom.
A od września będą spotkania związane z ekonomią społeczną. Zapraszamy wszystkich, którzy interesują się tymi tematami. Dla nas jest to jakieś nowe wyzwanie.
Prezydent Kielc podkreśla, że rozpoczęcie działalności gospodarczej w ramach spółdzielni socjalnej to dobrze wydane unijne pieniądze.
I teraz trzymamy kciuki, żeby wraz z pieniędzmi unijnymi nie skończył się ten projekt, tylko żeby on dalej był realizowany, bo takie zagrożenie zawsze istnieje, musimy mieć świadomość. Ale jestem przekonany, że zapał ludzi, zaangażowanie gwarantuje to, że to będzie projekt trwały.
Raduje mnie to, że jednak mamy co robić, po prostu mamy co robić, mamy zajęcie i widzę, że coraz więcej ludzi nam sprzyja, przychodzą, interesują się, to jest takie budujące.
Projekt gminy Kielce pod nazwą Spółdzielnia Socjalna – Szansa na zmianę i lepsze życie, którego wartość wynosi niemal 600 tysięcy złotych, skierowany jest do osób korzystających ze świadczeń Miejskiego Ośrodka Pomocy Rodzinie, zarejestrowanych w Urzędzie Pracy jako bezrobotne lub poszukujące zatrudnienia. W ramach przedsięwzięcia założona została też druga spółdzielnia socjalna pod nazwą Agrobud, działająca w branży remontowo-wykończeniowej.